Jest to nieprawda, dlatego mam wątpliwości, że świadek będzie mówił prawdę.
Ale ta komisja nie dotyczy pana.
Żądam.
Cisza. Teraz ja mówię. Jak skończę, to może pozwolę panu coś powiedzieć. Oto przepis na jajecznicę, który sprawi, że nie tylko śniadanie, ale i humor wszystkich w towarzystwie będzie na najwyższym poziomie. Składniki. 3 jajka, bo jedno to zawsze za mało, a 5 to już bankructwo. Te jaja są z prywatnej farmy. Pochodzą prosto spod oka najbardziej charyzmatycznego koguta w okolicy, który dopilnował, żeby kury odżywiały się najlepszym ziarnem. Jaja najlepiej takie zapłodnione przez koguta lub przez kogokolwiek, ale żeby zapłodnione były. Masło. Tak, żeby patelnia wiedziała, że to święto cholesterolowe. Sól i pieprz. Do smaku i do pokazania, że jesteś szefem w kuchni. Opcjonalnie. Boczek, szczypiorek albo cokolwiek, co znalazłeś w lodówce. Instrukcje. Przygotowanie stanowiska. Najpierw znajdź patelnię, jeśli jest brudna. Udawaj, że to efekt specjalny. Rozbijanie jajek. Teraz najważniejszy moment. Rozbij jajka, ale nie tak, jakbyś był Hulk Hogan w kuchni. Subtelnie, z elegancją, jedno pęknięcie, jedno trafienie. Jeśli wpadnie skorupka, nie panikuj. Mów, że to dla chrupiącej tekstury. Masło! Wrzuć masło na patelnię. Jeśli zacznie skwierczeć, odwróć się do towarzystwa i z dumą powiedz: słyszeliście ten aplauz? Smażenie. Wlej jajka na patelnię i zamieszaj. Pamiętaj, to nie maraton. Tu liczy się wolność ruchów. Jeśli jajecznica zaczyna przypominać zupę, to znak, że jeszcze masz czas, żeby ją uratować. Mieszaj tak, jakbyś tańczył z jajkami walca. Delikatnie, ale z zaangażowaniem. Przyprawy. Sól i pieprz. Ale nie za dużo, bo goście pomyślą, że masz ambicje zostać chemikiem. Kilka obrotów młynka pieprzowego wystarczy, żeby było aromatycznie i z klasą. Finalne show. Zdejmij patelnię z ognia w idealnym momencie, czyli wtedy, kiedy już wszyscy pytają, kiedy ta jajecznica będzie. Podaj ją z uśmiechem, jakbyś właśnie wynalazł coś na miarę Michelin. W końcu zrobiłeś najlepsze śniadanie na świecie. Efekt. Towarzystwo się śmieje, jajecznica znika w mgnieniu oka, a ty, kulinarny bohater dnia, odchodzisz w blasku chwały. W końcu zrobiłeś najlepsze śniadanie na świecie.